No siema, to program Pseudorecenzenci. Zasady są proste. Losujemy grę na Steamie, która ma koopa. Jeżeli trafimy na jakąś, w którą już kiedyś graliśmy, losujemy od nowa. Gramy przez piętnaście minut. Odliczanie zaczyna się w momencie rozpoczęcia rozgrywki. Buszowanie w ustawieniach się nie liczy. Po piętnastu minutach musimy wystawić ocenę główną, a także trzy oceny cząstkowe znane czytelnikom starszych numerów magazynu C D Action. Grywalność, wideo, audio. Zaczynamy. Norbert Dudziuk, proszę o zakręcenie.
Jak to mówią, gra i trąbi, Norbi.
Mineirinho Director's Cut.
Mineirinho! O Jezu, to wygląda jak coś...
Wow. To Mineirinho to znowu, bo poprzednio mieliśmy do czynienia z grą, która była portugalska, ale brazylijska chyba. No i tutaj chyba znowu Portugalia albo Brazylia, zaraz zobaczymy.
Zobaczymy, co nas zaskoczy. Na pewno...
Chyba że to po prostu jakiś fan piłki nożnej i po prostu lubi dodawać do wszystkiego inio.
Prawda, a w ogóle to jest miner, więc może być jakiś...
Mine, Mineirinho? Myślę, że to Minecraft?
O Jezu, patrz, Game Price zero sześćdziesiąt dziewięć.
trzy D...
Nice.
Nice. <laughs> Extreme Adventures. No to ja mam nadzieję.
I oceny.
Mieszan... Wow, ale ma dużo ocen.
O, dużo ocen.
Dlaczego?
Nie wiadomo, kurwa, o co chodzi.
dwa tysiące dziewiętnasty.
Ej, no, ale to wygląda zupełnie inaczej niż myślałem.
Wow.
Wow!
Wow.
Dobra, dobra, to brzmi, to brzmi jak kontencik.
Dobra.
To muzyka lepiej brzmi, jak się <laughs> odpaliło jednocześnie.
Ej, ale to jest na bank ukradzione z czegoś.
Na sto procent. Double Miner to jest właśnie dla dwóch graczy?
<laughs> Mam nadzieję.
Czekaj, zobaczmy. Nie, o, coś nie dowiedzieliśmy. Double Miner.
Tylko Escape'a nie wciśnij. Double Miner. Coś się stało?
Nie, ładuje się, no chłopie, no.
A nie mogłeś zmienić na przykład naz- języka?
Nie.
Dobra, nieważne, ale szczerze, bo ustawiłeś piętnaście minut?
Już ustawiam.
Ustawiaj, a ja w tym czasie będę chłonąć. Jezus Maria, co tu się dzieje? Widzisz to? Ej, to musi być dla żartów zrobione.
Kom...
Patrz!
Ej, no to, ej, to, to dobrze.
Ej.
Faza pierwsza. Castellinho!
Castellinho, czyli zameczek pewnie, nie?
Tak, pewnie tak.
<laughs> Wow, ale ładuje, to musi być...
Dobrze.
Ojej.
Ojej.
O nie.
Czy to... Czy...
Ej, aha, bo chodzi się D-padem. O Jezu.
Okej, czy ja zginąłem?
Co tu się...
Okej. Okay. Wyskoczyłem przez okno.
Ej. Czy, czy ty sam... Czy tylko ty sterujesz? Dobra, ja, ja jadę, nie wiem jak ty.
Nie, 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 dobrze jest.
O Jezu. Ej, to musi być dla żartów zrobione. Wow! Super Mario Odyssey, uważaj, bo nadchodzi twój rywal.
Czy to jest zielone logo Never, Neversoftu?
Czy to jest, czy to jest Zielona Góra? <laughs> O Jezu! Ej, ja nie mogę sterować kamerą, nie wiem jak ty.
Ja też nie mogę, tylko strzałkami lewo-prawo i to działa.
I no, ale chodzi o to, że kamera jest chyba i tak ustawiona tak jak ty, bo ja się mogę obrócić tak, patrz.
Na sztywno? No.
Ty też możesz, nie wiem, nie wiem co się dzieje w ogóle. Chodzi o to, że ja nie jestem w stanie w to grać.
<laughs> A gałkami próbowałeś się kamerę obracać?
Dobra. Nic się nie da obracać. Ja dosłownie steruję się tylko D-padem i dwoma przyciskami.
Ale ta gra to gówno, o Jezu!
Ty, ale ona kosztuje w ogóle cztery pięćdziesiąt chyba w złotówkach, nie?
Jakoś tak.
Wow, skoczyłeś na grzyba?
No.
To serio jest Mario. A nie, to nie grzyb, ale... O Jezu.
O Jezu.
Się chłopie opanuj tam, co?
O Jezu. Ja nie wiem, co się... Czy są... Tu jest double jump? Nie.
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 Tak! Nie.
Nie. Nie, ale można się odbić od ziemi, żeby skoczyć raz...
Tak.
Ej, ja...
Trochę jak Mario w sumie.
Albo wcale.
Mam pizzę. Po... U...
Ty, a ty nie widziałeś, że można strzela, rzucać? A nie, czekaj, ty masz...
Nie, gdzie?
Ło, ty strzelasz teraz czym?
Pizzą napierdzielam, stary, podniosłem pizzerinia, ło!
Mamma mia.
O, zielone ogniem, bo mam...
Co to było? To ty?
Tak, bo zielone ogniem, bo mam...
Co tu się dzieje?
Papryczkę, mordo.
Ej, to znaczy, że...
Ej, zobacz, interfejs wsiąka w ścianę.
Gdzie? O, faktycznie.
<laughs> To prawda.
<laughs> Jak w V R-ze. <laughs> Chciałbym się lepiej bawić, szczerze.
<laughs> Fuck!
Ło! Czy, czy, ja przedłuży, czy ja przedłużyłem właśnie skok wyciągając kapelusz?
Ajajajaj.
Dlaczego jak ty umrzesz, to mi też wyłącza grę? A może ja chciałem się dalej, da, dalej bawić. Dobra, ja idę, ja idę w inną stronę teraz.
Na pewno chciałem się dalej bawić. Tak? A w ogóle ciekawe, jak ty umrzesz, co się stanie w sensie?
A może cię to nie, nie interesuje.
<laughs> No dobra, idę sobie zjechać.
Idę na plażę. Na plaży, na plaży fajnie jest.
Dupę pokażę? O.
O, ciebie też startuję, jak umrę.
Okej, no i widzisz, to tak płakałeś. Bo ja jestem słabszym graczem, więc często częściej ginę. Dobra, tam w ogóle burger był na dole. Nie wiem, czy widziałeś. Burgerem możesz lać.
Burger?
O. O.
No i dobre.
Idę do jakiegoś miasta z Morrowinda.
Faktycznie trochę, trochę Morrowind vibes kolorystycznie.
<laughs> Faktycznie trochę Morrowind vibes <laughs> ta gra.
Tak, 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 tak.
Ej, nic, nic tu nie ma. Chyba trzeba do tego grzyba iść.
No tak, grzyb jest jakby, wiesz, jest podwójny skok.
Kluczowy w końcu.
Trzymasz skok, to on podwójnie skacze.
W sensie, że... Nie, chyba.
Tak.
To chyba nie jest podwójny. To nie jest podwójny skok, to jest taki, że się możesz odbić od ziemi. Ja wiem, że trudno to z tą kamerą, trudno to wy...
No właśnie nie, nie, znowu wpadam do wody.
Ło! Nie, teraz?
O nie!
Teraz jak zbliżanie się do pizzy? Dziękuję.
Nie ma za co, stary.
No i fajnie.
Jestem zafascynowany tą gierką. W sensie, co to jest? Po co to powstało?
Nie wiem.
Boli mnie już kciuk od ciągłego...
No co jest?
O nie! Udało mi się zdobyć pizzę. Z...
<laughs> Metr dalej doszedłem.
Ty, a tu jest jeden kosmita. Tylko on zeskakuje, widziałeś?
Tak.
Jest jeden kosmita na początku i on umiera.
No zobacz, tu trzeba wskoczyć. Ja się trochę cykam. A, może do tędy trzeba. O Jezus, czekaj. O.
O Jezu, czy to jest ruszająca się... O nie!
Tak jest. No i elo.
Przepraszam, ale to jest straszne, że... No...
Że nas recytuję przez to, że jesteś gorszy.
Ob obu.
No ja...
Krzysiek, ja znowu umarłem. <laughs>
<laughs> To jakby moje słowa totalnie się...
Dobra, cicho, będzie dobrze teraz. O Jezu!
Dobra. Co się stało?
Zszedłem i chyba mnie ten kosmita od razu spadł, spadł na mnie.
W ogóle masz loading cały czas.
No i dobrze. Tak właśnie się, się czuję, jak grając w Crasha Bandicoota. To jest mniej więcej tak samo dobra platformówka. Nie, ale szczerze jest bliżej Crasha niż Mario to sterowanie.
<laughs>
<laughs> Jezus Maria, co za gówno! Teraz.
Weź się nie ruszaj, bo jak przez ciebie to zginiemy.
Krzysiek, nie prowokuj mnie.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Ja chyba będę oglądać po prostu, co się dzieje u ciebie.
Dobra, dawaj, dawaj, młody, dawaj. Dobrze, dobrze jest. Dobrze robią.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Fajnie by było, jakbym mógł na przykład zadecydować o tym, na co patrzy kamera, bo mam, jak mam skoczyć, a miejsce, w którym mam skoczyć jest tam, <laughs> to, to jest trudno.
No, to jest do niczego. <laughs> Co to jest za gra?
Ej.
Boże, jak ja nienawidzę tej muzyki.
Czemu? Fajna.
Mhm.
O, dałem ciszej?
What? Na padzie?
<laughs> Nie wiem dlaczego. O, udało mi się, przez przypadek mi się udało skoczyć.
Ja bym chciał na przykład spróbować odbić od kolejnej trampoliny i nie mogę oczywiście, w sensie od tej grzybka wybijającego.
Jezus Maria, co tu się dzieje w tej grze? Dobra, i jak wskoczyłeś na ten młyn? Wskoczyłeś na niego bezpośrednio?
Tutaj podejdź, nie, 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 po lewej masz latającą platformę.
Ruszającą się platformę, to widziałem.
Najpierw na nią, potem pójdzie kolejna ruszająca się platforma.
O Jezu, nagle się... O, dobra, jest.
To dobre coś grać, słuchaj, widać, że...
<laughs> Słucham?
Do widzenia. Ta gra może mieć jeden problem, moi drodzy.
Jeden, tylko jeden.
Yy, nie, jeden najważniejszy.
Istnieje.
Ciężko się to będzie oglądało, jak jest split screen. Ej, mi się tak dobrze skakało.
No to zajebiście! Silnika.
Dobra, koniec, nie ma, nie ma tego dobrego. Kończymy grę. Pozwolę sobie, że wyłączę ten soundtrack, mam go dość.
No, tak, tak. O Jezu. Szczerze? Bo jak poprzednio graliśmy w grę, która była tak kiepska, że aż się dobrze bawiliśmy, no to to nie, to było tak kiepskie, że się... W sensie, że ten, ten licznik się obrócił chyba.
No.
Dobra, nieważne. Szczerze, minus jeden. Daję ocenę minus jeden. Serio, bo to było, to było jeszcze gorsze niż ta, niż ten potencjalnie asset flip, który był w poprzednim odcinku.
Tak.
Nawet nie wiem, czy on nie był zamierzenie kiepski. On wyglądał trochę jak celowe, jakby to celowo.
Jest to jak ta gierka na Twitcha dla ludzi i żeby, żeby się pośmiać trochę pośmianka. Jest to koszmarne doświadczenie, zero przyjemności z, z, z czegokolwiek. Dobra, ocenę lecisz po kolei.
Główna minus jeden, serio minus jeden daje. Nie, no w sensie, no bo to jest aktywnie zła gra. Ona nie jest po prostu y, zero, to nie może być zero. Ona to jest gra aktywnie zła.
On jest szkodliwa.
Ona jest, ona tak, czuje po prostu, że jeśli na przykład, jeśli byśmy zrobili mi test I Q przed i po, prawdopodobnie wyszłoby mi dwadzieścia punktów mniej. Więc y, minus jeden, grywalność minus jeden, y, wideo jeden, zero, audio, o Jezu, audio też było tragiczne, zero.
Mi tutaj, kochany montażysta Mati, zrób mi coś takiego, że wszystko na zero. Ja tutaj e, nie będę stawiał ocen minus jeden, bo ja tu nie chcę żadnego statementu tutaj jakiegoś może przedstawiać. Może ta gra jest niczym.
Zaczynam żałować, że terapię mam dopiero za sześć dni, bo muszę o tym komuś powiedzieć.
Mogłaby nie istnieć. Przykro mi, Dawid.
<laughs> Ty losuj, a ja się pomodlę o coś.
Czas na kolejną grę.
Mam krzyżyk tu, więc moje mody na pewno zostaną wysłuchane.
Ale ta muzyczka to jest plus jeden H P zawsze.
Fling to the Finish, słyszałem o tej grze. I to jest dobra gra. To jest dobra gra, ma ocenę na Metacriticu żadno.
A czy zero? A jesteś pewien, że słyszałeś o tej grze?
Zero. Tak, słyszałem o tej grze i chętnie w nią zagram, bo nigdy w nią nie grałem.
A nie powinniśmy odrzucać gier, o których słyszeliśmy?
Ale ja tylko nie słyszałem, nie wiem, o co w niej chodzi. Słyszałem tę nazwę, że to jest fajny party game, taki w sensie dla dwóch graczy, więc zróbmy to.
No dobra.
I zobaczmy, jak to wygląda na Steamie. Na Steamie ma oceny bardzo pozytywne, sześćset ocen. Eee,
Dużo ocen, więc faktycznie mogłeś. Dedali kto wy- wydał.
tak, no to nie może być tak źle. Po, panowie streamerzy sobie grają, zobacz tutaj na Steamie.
Tak.
Ci to mają fajnie, pozdrawiamy.
Ten, ten po lewej to nawet wygląda jak Polak trochę, ale ma aż, więc...
Mówisz? Nie, aż, no to nie. No to jak wygląda Polak w internecie?
<laughs> No tak jak aż, nie?
<laughs> Aha, okej.
<laughs> O wow, nawet musisz potwierdzić, że zgadzasz się na oddanie nerki.
Uwaga, youtuberzy i streamerzy, to do nas.
A, copyright free music w co, nie ma licencjonowaną muzykę?
No, wow, wow.
Ed Sheeran jest normalnie przegrywa w tym? <laughs>
Ej, dobra muza.
To jest Ed Sheeran? Dawaj settingsy, od razu trzeba zmienić.
O nie! <laughs>
Okej, to jest po prostu ten drugi odcinek, ten, ten drugi utwór Eda Sheerana.
Tak, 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 tak. Dobra, czy mamy polski język?
Wow, ale języków.
O. No mówię, to dobro. O, jest polski!
Jest polski!
Polska górą!
Ej, dobra jest ta muzyka. Przewiduję, że audio będzie co najmniej sześć. Znaczy to jest jakiś czmiel.
Odpalam timer, bo już nie ma co.
Czekaj, do jedną kontrolę możesz sterować jedną piłką albo całym zespołem.
Jedna piłka, cały zespół. Przyklej się to wszystko, przełączyć cały...
Jedna piłka. Jedną piłkę. Co ty robisz?
O, przełączyłem się teraz?
Dlaczego? Okej, czyli ty sterujesz dwiema postaciami naraz?
Nie, ty też byłeś, ale jak to jak na specjalne pole wjedziesz.
Ale ja nie chcę.
Aha, okej.
A po co się steruje dwiema postaciami?
O, mamy wspólny kontroler, ale oddzielnie. Gramy oddzielnie, dobra, oddzielnie.
Co?
Naucz się czytać.
Dobra, graj.
Graj. Kampania?
Kampania, dawaj.
Zespół jeden.
Zespół jeden. Czyli będziemy teraz połączeni?
Potrzebny partner.
No ja się przykleiłem.
No i dobra.
No i dobre. No tak, tak.
A musimy samouczyć, tak czy siak, dobrze.
Musimy sam... Już odlicza?
Tak.
Okej, okej. Czy będziemy się nawzajem y, sprężynować? Czy nie będziemy po... Znowu kosmici? <laughs> Czekaj, y, spróbuj, właśnie spróbuj się przykleić najpierw i zobaczymy, czy to działa tak, jak myślę, czyli...
Dobra. Możemy się... No.
O dobra, to ja się przykleję, ty się... Ty cofnij się.
O, cofnąć się. Czemu mam się cofnąć?
Czy to flingowanie działa tak, jak myślę, że można się... Chodzi mi o to... O, i puść teraz. Okej, to chyba nie jednak.
Nie.
Nieważne. No bo wiesz, myślałem, że to działa jak...
O, mogę tak się odbijać.
Jak się nazywa? Jak proca.
Trampolina? Ale tak to jest, zobacz. Zobacz, tak. I to sam, sam podjechał.
Ale jakoś sobiutko. Okej, no to jest takie, no dobra.
Trzeba się nauczyć, tak? Jakby...
Dobra, dobra, bardziej...
To jest gra dla inteligentnych ludzi.
Mhm, okej.
Na przykład, o, musisz tu iść, gdzie ja? Tu, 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 byku. Czy ty byś chciał oczywiście samemu się turlać, tak? Ale nie, bo tak...
Nie.
O.
Ja bym chciał, żeby to flingowanie...
Wow. E, nie wiem, uwaga, alieny.
Co się dzieje? Ja bym chciał, żeby to flingowanie było wykorzystywane do Przyjemnych rzeczy, a nie było utrudnieniem, na przykład.
Na przykład.
Ale nie oceniam jeszcze. Na koniec ocenię, po piętnastu minutach. Jak wiadomo, jest to naukowo dowiedzione, że to jest optymalny czas do zrecenzowania gry.
Tak, jesteś tylko żywym dowodem. Czy ja ci będę hamował R T, right triggerem? Co, przytrzymaj oba, co?
Oba skoki? Ty, a są, jest więcej niż jeden skok?
Tak. Że twój i mój.
Aha.
Co, trzy i o siedem. No, okej, dobra, ma to sens. No i super, pyk, patrz.
Jakby się ktoś zastanawiał, skąd on wziął trzy i osiem, to z Gorzowa Wielkopolskiego.
<laughs> To prawda, nikt nie mówi trzy i osiem. Wszyscy mówią na przykład raz, dwa, trzy. Mi się wzięło trzy i osiem, okej.
Na szczęście już to wcześniej słyszałem, więc okej.
Co mam tutaj zrobić? Złapać się tego? Tak.
Okay. A.
O, patrz, pan Alien.
Nie ufam kosmitom po dzisiejszym.
Gracz jeden, przyklej się tutaj. Ty jesteś gracz jeden? Czy ja?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Dobra, przyklej się. A.
Wow.
Muzyka jak z Jetsonów tego, tego.
Co? Że te dźwięki?
No, no, no. Czy muzyka, Boże, dźwięk, sound jak z Jetsonów.
Z Jetsonów?
No, jak te, tych y, samo, samo, samochodzików, samolocików ich.
Dlaczego pamiętasz, jakie były dźwięki w Jetsonach? Kiedy ostatnio widziałeś Jetsonów?
dwadzieścia lat temu? Ej, ale ładne tempo mamy, kurde. Ja się przykleiłem.
Ja jestem gracz jeden. I co teraz? Chyba. A.
A. Musisz sobie sko...
No i co? Naciągam linę.
No i sprężynuj partnera. A, czy ja cię mogę jakoś tak wybić?
Czyli to ty mnie musisz.
Teraz ty mnie sprężynuj. O, dziękuję.
Okej. No, nie bardzo rozumiem nadal, jak to działa.
Sprężyny. No, bardzo prosto. Okej, no i teraz sprężynuj mnie. O, mnie teraz podrzucasz i teraz ja cię sprężynuję. No i kur... A co, chodź tam po lewej, co tam jest w ogóle. O nie, kama.
A po co ci po lewej? Co po lewej?
Tam jakaś wyspa, wyspa jest po lewej.
Ale masz... Nie zauważyłem, że jesteś żołędziem.
Nie żołdziem, tak.
Wyspa, no ale chyba nie można tam. Dość, dość...
No nie można.
O nie, dość liniowo wygląda ta gra.
Dobra, moi drodzy, to jest prosta sprawa. Trzeba balans.
A, no tak, ty musisz po prawej, ja po lewej.
A, tak, let's go. Ty pamiętasz...
Krzysiek na odwrót.
<laughs>
W ostatniej chwili <laughs> zobaczyłem, że lecisz nie w to, co trzeba.
Ej, była taka bajka Koto Pies.
Tak, prawda.
To jest to. Ej, ale to nie jest zła gra. To jest spoko gra.
Kaniony Kukiego.
To jest dobrą muzą w menu.
No, Ed Sheeran.
Dobra, jesteśmy w kopalniach. Strzelam, że będzie dużo grindowania.
Po co jest to odliczanie, skoro to nie jest na czas?
Dobre pytanie, ale może ktoś jak speedrunuje na przykład?
Może.
O, o, fajen!
Coś mam robić, jak mnie sprężynujesz?
Czekaj, pa, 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 pa na to.
Już, już wchodzę. Ty, no co jest? Nie mogę... O, okej.
Dobra, ale co mam tutaj? Mamy to wychyl... Aha.
O nie.
Gracze są najgorsi.
O nie. A może, a może... Właśnie.
Chodź już tam, gracze... <laughs> Ewidentnie gracze są kurwa najgorsi, nie umiemy.
<laughs> Oj, tam wóz. Po, po co komu wózek?
Mi się też wydaje, że samolot.
Ja nie chcę jechać z tobą na, na tym samym wózku czy coś.
Crash Bandicoot! <laughs>
<laughs> Gra yy, nagrodziła cię za powiedzenie Crash Bandicoot. Ej, nie możemy przechodzić po obu stronach tego.
No nie, dlatego musisz jechać tam, gdzie ja jadę.
Przecież to ty nas zabiłeś poprzednio. O nie, nie, o!
Do prawej, do prawej. E, teraz skaczemy, skaczemy.
Dobrze.
trzy, dwa, jeden, go. Wow, było warto. Co ty?
Czekaj, bo tu... No bo... Żeby nie umrzeć, chciałem się zatrzymać.
Weź mnie, wybij. Flinguj mnie, dobrze.
<laughs> Wow.
<laughs>
Okej.
Dobra robota, Dawid.
Damy radę. Co ja?
A to ja?
Tak. A teraz też ja?
<laughs>
Bo wpadłeś w T N T? Ty, mo- dawaj, damy radę. Trzymam.
Dupnij mi jeszcze raz tym, tym, laszem.
No, dup, dupie, ale...
Nie mogę się złapać niczego. A mogę.
No możesz, dawaj teraz ty mnie dupnij. O, tylko że to trzeba do tej... Co nie jest proste. No, bo mnie wybija w tamtą stronę.
Dobra, spadamy stąd.
Eee, nie, czekaj. Dajesz. I teraz. <laughs> Dajesz. <laughs> O Jezu, czekaj.
No i łatwo.
Nie wierzę, że to się udaje.
No dawaj. Kurde, mastermindy.
No, widzisz, nigdy nie, nie przestawaj wierzyć. Teraz powinniśmy umrzeć jakoś od razu. Yes.
Jezus ma! O, ja chcę tam...
Eee!
Ja chcę, ja chcę wlecieć, ja chcę tu wlecieć.
Eee!
Aha, okej.
Mhm, to fajnie. <laughs>
Dobra, tutaj trzeba się wdrapać, tak?
Tak, już mamy to przećwiczone. Aha.
No. <laughs>
<laughs>
No i łatwo, pyk. No i pyk. O nie. To było na czas?
Wow. Czy to rekord, czy to rekord świata?
Właśnie? Ej, no trzy kaczki na trzy.
Być może. Też bym sobie tyle przyznał kaczek.
Właśnie nie spodziewałem się potem takiego wyniku. O, nie zapomnij się komunikować z widzami na przykład.
No i tam.
Drodzy widzowie, dajcie y, lajka na Instagramie.
Zaobserwujcie w sensie.
No, czy tak, no. Ale lajka pod zdjęciem możecie dać na przykład.
Czymkolwiek, nie, nie musi być pod naszym.
Okej, to jest trochę, to jest Skull and Bones, tak?
<laughs> Nie, bo tu możesz po statku chodzić. <laughs>
<laughs> I po wyspach, zobacz, jakby, nie? E, bo jak będzie kopanie skarbów, to bardzo mi się podoba ta dynamika czasami tej gry, że, że faktycznie czujesz jaki tutaj tę prędkość. Wszystko dalej jest jakieś takie dziwnie ociężałe.
No, yy, w sensie ja, mnie się wydaje, że wiem, jaki był cel twórców, ale chyba...
Ojej. Tego się spodziewałeś? No, no nie.
Tak.
A, trzeba się wspiąć po linie.
Mówisz?
Tak.
Coś czuję, że jednak nie mamy się wcale... O! Okej.
A może...
A. To Mario Kart yy, Double Dash chyba ma taki, taki wyszczał?
E, a, a, albo Sonic. Sonic All Star Racing Transformed.
Tak, Mario albo Sonic. Wiadomo, że Mario. Pa, jaki już...
No, koopik wleciał.
Już wiemy to i owo o grach wideo.
Do widzenia.
<laughs> To był dobry moment na powiedzenie tego.
Słuchaj, została nam minuta. Szkoda, bo się dobrze bawię. E, tak sobie?
A ja tak se. W sensie czuję, że to...
Okej, o to, to pogadamy sobie o tym.
No, no, zobaczymy. O, i znowu kolejny tam trzeba. O, panie, ojej.
Fuh. No teraz się trochę przybagowało nawet, ale no.
No, ale dobrze.
Team Sonic Racing, tam też się od balonów odbijało.
Byku, ale to Team Sonic Racing jest nowsze niż Mario Kart Double Dash.
No i co z tego, ale jest lepsze niż Mario Kart.
Nie jest lepsze.
<laughs>
To jest dopiero koopowa gra. Kiedyś cię zmuszę, żebyśmy zagrali razem w Double Dasha. W ogóle to jest dobra gra do Nie, nie wiem, czy to konkretnie do tego formatu, bo tu już wiadomo z góry, że to dziesięć na dziesięć.
Może jakiegoś streama odpalimy, słuchaj.
Chyba nie można równocześnie tego robić, bo ty zrobiłeś i ja w tym wtedy nie mogłem. Wydaje mi się.
Nie mam pojęcia, ale chyba to mam... Do, do... Turlamy się do końca teraz?
Czy nie zdążymy? O!
Fuck, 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 dobra, już się czasem kończy, dosłownie już mi wibruje ten...
Aha, dobra, dobra, no to puszczamy, puszczamy.
Dobra, koniec, ale chciałem się doturlać.
Fajne miejsce na koniec.
Fa- fa- fajny kosmita, fajny. Dobrze, Dawidzie, no to słucham ciebie, bo...
No na pewno była to najlepsza gra, no tak, najlepsza gra z tych, które graliśmy w tym formacie.
To prawda, w tym formacie.
Nie w, przez całe życie.
Najbardziej, do, najbardziej dopracowana, naj, jakby mająca jakąś tam duszę, coś, coś ciekawego w niej było.
Jakiś budżet, jakiegoś wydawcę też, bo to gra, która chyba, o której w przeciwieństwie do poprzednich ktoś słyszał.
Tak.
No i jakby można grać trzmielem, który wygląda tak jak widzicie, więc wiadomo, że ocena musi być pozytywna. Myślę, że sześć i pół.
No, że to jest taka gra na sześć i pół dokładnie. Jest tutaj dużo postaranka. Troszeczkę ten gameplay jest taki, on jest dopracowany, ale moim zdaniem jest bardzo clunky, to znaczy, że...
Znaczy on, on, bo to jest gameplay, który ma być trochę clunky, tylko że wydaje mi się, że część tej clunkiness jest niezamierzona jednak.
No, dobra.
Grywalność sześć i pół, wideo no, sześć, audio osiem za udział Eda Sheerana.
<laughs> Dobrze, z mojej strony e, gra dostaje też sześć i pół na dziesięć. Grywalność dałbym siedem, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że znajdą się entuzjaści tej gry, tacy, którzy faktycznie e, e, którzy faktycznie tę grę całą pokonają.
No ale to ty masz dać, czy ty jesteś entuzjastą tej gry?
I tak, ja bym tę grę całą przeszedł bardzo chętnie z kimś.
Serio? Całą?
No, tak.
Ja bym nie przeszedł całej tej gry.
Bo ja lubię takie zręcznościowe gierki. Za wideo dam jakieś cztery, nie podoba mi się za bardzo oprawa.
Serio? Aż tak?
E, aż tak.
No patrz, patrz jaki przyjemny, sympatyczny ten kosmita.
No dobra, dam pięć. A za audio dam dziewięć, bo się uśmiechnąłem na początku, jak odpaliła się muzyka bez copyrightów.
Okej. <laughs> Która była taka sama jak z copyrightami, tylko inny utwór po prostu.
Tyle. <laughs> Tylko inny utwór. Dobra, e, dziękuję wam bardzo za udział w tym trzecim, wspaniałym jak e, sam Crash Bandicoot odcinku. E, Mam nadzieję, że będziecie się bawili, nie będziecie się bawili lepiej niż właśnie gry z Mario, które Dawid jak ten cztery na dziesięć ocenia.
To słabo. cztery na dziesięć chyba, nie? Dobra. Co jak słychać, musimy już kończyć. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Jest mi przykro.